I realnie szuka w ciągu dnia tej takiej chwili, małej chwili, kilku minut, żeby napisać wiadomość, wysłać i po prostu sprawić, że ktoś się uśmiechnie. Takie niby nic, ale kilka wiadomości w ciągu dnia po prostu robi robotę. Musimy to przyznać. Ale teraz z kolei mija już jakiś czas. Już ten etap troszeczkę miesiąca miodowego, tej początkowej relacji już troszeczkę mija. I jest troszeczkę mniej wiadomości. I wiadomości stają się troszeczkę bardziej sporadyczne. I wróćmy do tego. Pojawia się wiadomość co 3 dni. I oczywiście na początku pada powód, że tu praca, jestem zarobiony, jestem zarobiona i tak dalej. I oczywiście jest to jakieś wytłumaczenie, jest to jakiś powód. I powodów moglibyśmy sobie teraz wyliczyć naprawdę bardzo, bardzo dużo, jeżeli chodzi o to, dlaczego nie piszemy. Bo tych powodów jest naprawdę wiele. I najgorsze jest w tym wszystkim to, że nawet jak będzie przerwa na te 3-4 dni, dostaniesz SMS-a, to nagle się pomyśli, o, napisała mi SMS-a, o, dostałem wiadomość, przecież myśli o mnie, bo jakby nie myślała o mnie, to by nie napisała teraz tej wiadomości po tych 3-4 dniach. Wszyscy się tego będziemy chwytać, bo to jest po prostu też wygodne i chroni nasz obraz siebie w naszych oczach.